Witam. Z tej strony, sami wiecie kto. Dzisiaj opowiem wam o podtekście seksualnym w mojej bajce z dzieciństwa, który zauważyłem dopiero teraz. Zaczynajmy. Osoby, które oglądały ten apostrof apostrof S R I A L apostrof apostrof wiedzą, że w każdym odcinku myszka Miki zabiera ze sobą cztery przedmioty. Jednym z nich jest tajemniczy mysi sprzęt, na którym się dzisiaj skupimy. No, więc... Co jest nie tak? Otóż, jak sami wiecie, Miki ma na sobie tylko buty i krótkie spodenki z szelkami. Co wy byście zrobili, gdyby podszedł do was jakiś półnagi facet i zapytał: hej, chcecie zobaczyć tajemniczy mysi sprzęt? No właśnie. Dodajmy do tego fakt, że bajka jest kierowana do dzieci. A wy co o tym sądzicie?
My się raz, my się dwa, my się trzy. My się bierzmy za ten sprzęt, łap i ty! Bo się znajdzie na największy problem rada. Pomóc w tym może nam mysi składa. Pomóc w tym może nam mysi składa. Chocki, klocki, mysi składa. Mysi sprzęt, mysi sprzęt, mysi sprzęt. <laughs> Bateria! Wyciągniemy z niej całe napięcie. O, klej w sztyfcie. Zawsze się przydaje. O, i oczywiście tajemniczy mysi sprzęt. Tajemniczy mysi sprzęt pomoże nam potem. Patrzcie, to jest Cosiek. Cześć, Cosiek. <laughs> O rety, <laughs> spokojnie. Cosiek w razie potrzeby przyniesie nam mysie sprzęty.